Jako twórca też jest mi ciężko zachować ten balans i też jestem dziewczyną, która ma dwadzieścia dwa lata, nie ma całego życia jakby rozwiązanego w głowie, też y, czasem czuję się zagubiona, martwię się o przyszłość, martwię się o jakieś, y, nie wiem, odbiór treści, które wrzucam. Też, też mam jakby te zmartwienia i jakby jestem normalną osobą, więc y, kurczę, no dalej to jest obecne, ale staram się nie podchodzić do tego that serious, mimo że ja zawsze podchodzę that serious i wiem, że jest dużo ludzi, którzy działają w internecie totalnie z taką lekkością, że yy, a wrzucam i, i tyle, i nie przywiązują takiej wagi do tego, co robią, jakby takiej odpowiedzialności.
Mm. <laughs>
I też jest taki cytat, że with great power comes great responsibility.
Mm, zdecydowanie.
No i yy, tak, więc też są te młode, młodzi odbiorcy, dzieci w tym internecie. Ja zawsze staram się, że jeżeli już działam w tym internecie, wrzucić coś dobrego, co ma jakiś wpływ.